Dzisiaj muszę pokazać wam coś niestety strasznego. A konkretnie, co dzieje się na zamkniętych grupach dla transaktywistów z dziećmi. Są to grupy na Facebooku, na Discordzie, w różnych mediach socjalnych i w tych grupach mieszają się dorośli transaktywiści i nieletni. I ci transaktywiści zachęcają dzieci do okaleczania swojego własnego ciała. Jeden z wielu przykładów mamy tutaj. Mała dziewczynka, która identyfikuje się jako chłopiec, pyta się dorosłych transaktywistów, czy i jak może ukrywać przyjmowanie testosteronu przed swoimi rodzicami. A warto dodać, że ten testosteron jest pewnie nielegalnie zdobyty, no bo lekarze nie przepisują go dzieciom bez wiedzy dorosłych, więc pewnie, że się da, odpowiadają dorośli transseksualiści. A jak rodzice są dociekliwi, to można by pewnie ukryć zmiany. Czyli mamy dziecko, które nielegalnie zdobyło prawdopodobnie hormony, a dorośli transaktywiści instruują je, jak ukryć to przed rodzicami i jak ćpać testosteron. A warto pamiętać, że przyjmowanie przez dziewczynki, szczególnie w okresie dojrzewania, testosteronu trwale uszkadza ich ciało i ma efekt narkotyzujący, bo testosteron u dziewczynek zwiększa poczucie pewności siebie i poprawia humor, więc jest to pewnego rodzaju narkotyk dla nich. Jakim cudem ci ludzie nie siedzą w więzieniach? Ktoś zapyta. Ano dlatego, bo prokuratura albo o tym nie wie, albo ignoruje zgłoszenia. Ja 2 lata temu razem z tygodnikiem Solidarność zgłosiłem do policji sprawę całej siatki transaktywistów, którzy nielegalnie rozprowadzali wśród dorosłych i dzieci hormony, zachęcając te dzieci również otwarcie do samookaleczania, ale prokura to zignorowała. Rodzice, obudźcie się, oni krzywdzą wasze dzieci.